No, już wam wspominałam, to jest ten nasz wiedeński alchemik, aptekarz Hans Scharfenberg. Przybywa do Złotego Stoku w 1679 roku, ale nie przybywa sam. W podróży towarzyszy mu kto?
Szczur.
Szczur. I to ten w dodatku fajny.
Tak.
Ale widzę przerażenie w waszych oczach. Ale towarzyszy mu również żona, przepiękna jego żona Grażyna. Kłania się nisko. I Hans naprawdę przyjechał tutaj z tą dwójką. On miał bardzo ważny cel. Chciał wynaleźć eliksir wiecznej młodości. Jak patrzycie na żonę, to nie do końca mu wyszło. Bardzo nas zastanawia do dzisiaj, czy on chciał dobrze, czy chciał źle, czy ona wiedziała, czy nie wiedziała. No, więcej mamy pytań niż odpowiedzi, ale z tego, co Hans tutaj znalazł, wyprodukował krem i eliksir. Eliksir podał temu oto szczurowi. Szczur jak zjadł, to padł. A Grażyna po kremie jak wygląda? Sami widzicie, szału nie ma, ale zmarszczki wygładziło i dogłębnie, tak jak miało. Ołowiane. Ta mniejsza sztabka przedstawia oryginalny wygląd złotej sztabki, ale ta duża przedstawia ciężar, czyli 20 kg. W około XV wieku miała miejsce tutaj bardzo taka dziwna sytuacja. Z tego względu właśnie w naszej kopalni znajduje się hologram ducha Gertrudy. Mianowicie, jak doszło do zawalenia się szybu Złoty Osioł, jedna kobieta biegała po placu, głośno krzycząc, żeby ktoś pomógł jej tego męża znaleźć. Był to oczywiście górnik, który został tam uwięziony, no ale niestety nikt tej kobiecie nie chciał pomóc. Podobno wbiegła ona do wnętrza kopalni, do naszej sztolni Gertrudy, no i nie wyszła do dzisiaj. Czy tak było naprawdę, czy nie, tego niestety nie możemy potwierdzić, ale od ludzi, którzy mieszkali tutaj w Złotym Stoku, wiemy, że taka sytuacja miała miejsce. No i podobno Gertruda jest z nami do dnia dzisiejszego.